W sobotę 17 września od godziny 10 w naszej gminie odbędzie się akcja sprzątania gminy Nadarzyn. Będzie na niej obecny wójt gminy Nadarzyn, pan Dariusz Zwoliński. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców. To będzie taka dobra akcja, żeby zastanowić się nad tym, że ziemia, którą dostaliśmy od swoich przodków, zostanie przez nas przekazana naszym potomnym, więc warto by było sprzątnąć, uporządkować przestrzeń wokół siebie, żeby oddać ten świat w jak najlepszym stanie w następne ręce.